Witam widzowie, witam serdecznie nas, siema.
Siema, siemano, siemano, z tej strony Momin. Dzisiaj witam was w Piggy, Piggy.
Tak. Piggy widzowie, tak, będziemy grać w Piggy. Tak, najlepsza gra na świecie ogólnie.
Bo widz chciał, tak?
Tak, bo widz chciał. Zagrajmy, czy my już będziemy grać, czy co? Czy teraz co się tu będzie działo? O, zaczynamy akurat mapę, zajebiście. Cóż to jest za miejsce, w którym George Piggy był ostatnio widziany? O, tryb gry bot. Dobra, na bota gramy ogólnie, tak. Co to był?
Żeby się nie dać zajebać.
Tak, żeby się nie dać zajebać ogólnie.
Znowu.
<clears throat> Tak, po raz kolejny. O nie, muszę się stąd wydostać. Zajebiście. Dobra, 9 minut, znaczy 9 minut, kurwa, 9 minut czasu jest. Żeby się tylko nie zadupczyć. Żeby cokolwiek tu było do zrobienia. Żeby coś się zrobiło. Piggy się obudził, ja mam zielony klucz.
Ja mam fioletowy.
Dobra, gdzie ta Piggy się ogólnie pojawia? Bo teraz ja nie mam pojęcia. O, tu jest przejście do zielonego tego.
O kurwa, ono tu jest, ono tu jest, Patryk, ono tu jest.
O chuj, dobra, słyszałem. Ja mam czerwony.
O, zajebało kogoś.
O kurwa, dobra, tam jest. <clears throat> Czerwony, o ile pamiętam, bo ja kiedyś byłem wiernym maniakiem Piggy i odcinki też oglądałem. To czerwony, o ile dobrze pamiętam, to chyba było coś na górze, mi się wydaje. Coś chyba na górze było, bo na górze, tak, na górze, dobrze myślę. Dobra, jest na górze tutaj. I tutaj jest... Dobra, ja wziąłem ten cyjanowy, tak, tylko ten cyjanowy teraz nie mam pojęcia, gdzie on jest.
Cyjanowy. A ja nie mam pojęcia, gdzie jest fioletowy klucz.
Aha, tu tego nie mogę otworzyć, jakimś, nie wiem czemu. Cyjanowy, on nie był gdzieś na zewnątrz? Albo fioletowy może był na zewnątrz?
Tak, on był na zewnątrz.
O, tutaj, do tej budki, okej. O, i tu jest młotek. Ten młotek. Dobra, mam młotek. Czyli młotek, młotek. Co ja tu młotkiem mogę zrobić? Nie mam chyba pojęcia.
Ej, mam deskę, chodź na górę, mam deskę.
A to czekaj, czekaj, bo ja już tutaj... O, dobra, ja już tutaj mam ten. Dobra, ja idę na górę. Jak masz deskę. Ja już tam odblokowałem młotkiem.
A tam nie ma Piggy tak czasem?
Nie, Piggy tam właśnie idzie. Dobra, szybko. Aha, zajebiście, trzech nas zostało <laughs> na serwie. <laughs> Dobra, co tu jest w tym miejscu? A nie to. Dobra, co tu coś jest? Nie. A idzie to wyłączyć te? Nie, nie da się.
Ej, tu jest Piggy, tu jest Piggy, tu jest Piggy, Patryk, tu jest Piggy.
O kurwa, o kurwa. O kurwa, o kurwa. I na mnie się sfokusował. Na mnie, na mnie. Dobra. Dobra, dobrze, że to jest bot.
O.
Dobrze,
No.
że to był bot, kurwa. No nie, znowu tu idzie, ja pitole. Ale czekaj, bo tu idzie przez wenty przejść. O, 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 o.
O, on idzie do ciebie.
Dobra, udało mi się uciec, udało mi się uciec, żyję, żyję.
Aha, ja chyba mogę zginąć, Patryk.
Ja teraz tym... Kurwa, mi tu jest...
Dobra, ja uciekłem, ja uciekłem. On tu idzie, on tu idzie. Ej, tylko my żyjemy.
Najgorsze jest to... No, no. O, zajebiście, my tylko żyjemy. Biały klucz, tutaj coś jeszcze jest, tu jest ten fioletowy. Fioletowy klucz, ty fioletowym coś otwierałeś?
Nie, właśnie, nie wiem.
A czekaj, a tutaj, ej, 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 a tutaj młotkiem się nie da? Tu gdzieś.
Czekaj.
Nie, i pigi, pigi, pigi.
Nie.
Pigi, pigi, pigi. O kurwa, o. A tu są zębatki. Zębatki, czekaj, czekaj, czerwona podkładka. Ej, coś otworzyłem, ale...
Ej, mam zielony klucz.
A ja tutaj dałem zębatkę, tylko ja ta zębatka, nie mam pojęcia, co ona dała mi. Bo tutaj wsadziłem tą... Co ta
Nie, bo ten skurwysyn nie goni.
<clears throat> Ej, chyba wiem, co mogła ta zębatka dać. Chyba wiem, ale nie jestem pewien do końca. No nie, zabił mnie. Zabił mnie. Jesteś sam. Jesteś sam.
Ja nie wiem, co się dzieje w tej gierce, o kurwa.
Ja pitole. Ta zębatka mogła odblokować tam na górze, gdzie były te lasery. Ale nie jestem teraz pewien.
A ja nie wiem, gdzie ty zginąłeś nawet.
O, tu właśnie, gdzie przechodzisz tutaj. O, tam jeszcze na dole nie byłem w ogóle. A tu jest karta. Pu, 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 pu. O chuj, o chuj. <laughs>
Zamek, kurwa.
Ja pierdolę.
Goni czarnego gościa, chłopie.
<laughs> Kurwa,
No, on goni czarnego gościa w Adidasach.
on kurwa goni czarnego gościa, ja pierdolę. <laughs> Kurwa mać, widzowie. Widzowie, ja nie wiem. Ej, bo ja tam na dole tam w ogóle właśnie nie byłem.
Dobra, ja go z Master dodżuję.
Nie wiem, czy te lasery się tam odpaliły, czy co. Nie, dalej są.
Nie.
To coś innego trzeba zrobić. Kurwa, już nie pamiętam, nie pamiętam.
A, dobra, tu jest to, dobra, ja wiem, gdzie to o kurwa. Ja nie wiem.
Musisz jakoś go ominąć.
Dobra, ja wiem, gdzie to jest, ja wiem, gdzie to jest.
Dobra, widzowie, musimy teraz będziemy obserwować go, jak mu pójdzie. Ogólnie my w ogóle jesteśmy we dwóch tylko na serwerze, nie? <laughs> Dobra. Uciekaj, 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 uciekaj.
A fioletowy klucz chyba otwierał miejsce, żeby wziąć broń. Chyba tak. O kurde, teraz możesz być w dupie, wiesz?
No, o, dobra.
O kurwa, udało ci się.
Nie no, spadaj, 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 spadaj.
Ej, tam jeszcze na dole musisz odblokować tym kluczem. Bo tam masz czerwone i jeszcze tam musisz, biały klucz jest potrzebny i ta karta ci jest potrzebna, a ta karta była tam na dole.
Okej.
Bodajże w tym sejfie. W tej piwnicy.
Czekaj, bo ja się skupiam, żeby nie zostać zażrany przez nią.
O, dołączałem na serwer, no i zajebiście. Dobra.
Aha, jestem w tym samym miejscu. O, ktoś tu dołączył.
No, dołączyłem na serwer. A, już jedna osoba wyszła, zajebiście.
Dobra, mów mi, co mam robić.
I tutaj, tam, idź tam, idź tam, gdzie było te czerwone, do tych drzwi głównych.
Ale gdzie? No tutaj?
Tu, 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 tu. O, tu i te czerwone, tu odblokuj. O kurwa, piggy. O kurwa, piggy.
Tym?
Ta, tym, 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 no. Idź tu, tu. I teraz idź tam na dół do tej piwnicy. I tam była karta w sejfie bodajże. I tam musisz tą kartę wstawić. I później biały klucz ci będzie potrzebny. Tylko biały klucz, kurwa, teraz ja nie mam... Chyba teraz ja nie mam pojęcia, gdzie on by mógł być.
Gdzie karta?
Tu, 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 tam gdzie masz te 1, 2, 3. O, i teraz jest ci klucz biały potrzebny. O.
A biały klucz był...
Kurwa, nie wiem, gdzie był biały klucz. Nie wiem, czy coś jeszcze nie będzie odblokowane. Czy coś będzie w ogóle, czy wszystko jest odblokowane, czy co. A ten tu idzie do tej play, okej. Ej, wiesz, gdzie byś mógł iść? Zejdź tam do piwnicy, chyba że ten gościu tam był.
No.
O, on, nie wiem, chyba że on ma klucz. Chyba że on ma klucz, bo on był tu w piwnicy.
Czekaj, bo on to tworzył to.
Okej, okej.
Mam zielony cockwill.
Zielony kokwill masz?
No.
To byś musiał do tych zębatków tam dać, tam do góry. Chyba że już jest wsadzone teraz już. Nie, no nie będzie wsadzone. Tu musisz dać tych zębatków. O, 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 o. I tu chyba powinien być biały. Tak, tam jest biały klucz.
Dobra, win mamy.
Jest win, tak, jest win. Pierwszy chapter będzie no, przeszło się. Tak, i jest koniec gry.
O.
Zajebiście.
Pierwszy raz przeszedłem Piggy, tak szczerze mówiąc.
Tak, dobra.
Pierwszy raz ever.
<laughs> Nie, ja cały czas za to przechodziłem Piggy, cały czas. Ale ja byłem takim maniakiem Piggy, że to hit, nie? Ja byłem strasznym maniakiem Piggy. Nie, ja na boty bym grał, nie na gracza.
Jak ja wyglądam w tym zdjęciu? Zobacz na mnie, jak ja wyglądam.
<laughs> Właśnie widzę.
To teraz dawaj, ej, to teraz dawaj drugi chapter. Będziemy po kolei szli.
Dobra.
Że odcinek trwa 9 minut, o Boże. Dobra, drugi, tak.
Rozdział drugi.
I zagramy na bota, bo to będzie najlepsze wyjście. Niż na tego gracza, bo za mało osób jest, za mało, żeby na gracza, bo niby by szło, ale to w dwóch jesteśmy.
A, on wyszedł.
No to se zagramy na tego, na boty najwyżej.
No i dobra.
Dobra, bot. Można też dać gracza i bot, ale to by było bez sensu. Dobra.
A czym jest zdrajca?
To jest, że ktoś po prostu jest piggy i tyle. Że ktoś jest normalnie tym i ktoś jest piggy chyba bodajże, bo już nie pamiętam, a dawno też w to nie grałem.
A to zdrajca nie jest coś podobnego jak w tym. W Secret Neighbor, że ktoś podszywa się pod zwykłą osobę i nagle się okazuje, że uwaga, na stacji jest potwór, idź teraz do garażu.
Możliwe, wiesz. Ta, teraz idź do garażu, tak.
Dobra, tato, nie mów mi, co mam robić.
<laughs> Dobra, jesteśmy we dwóch, tutaj są pierwsze drzwi, czy coś tu będzie?
Inny potwór, muszę iść do garażu.
O, tu są już te główne drzwi, to już wiem, gdzie są główne drzwi. O kurwa. O cholera, no na razie nic tutaj nie widzę, widzowie.
Mamy zielony klucz.
Ale ja nic nie mam. Tu są naboje.
O, mam drzwi z zielonym kluczem.
O! Mam ten,
O, mam fioletowy.
Ej, dobra, ja już mam ten, żeby odblokować tym kluczem prąd czy coś takiego. O, ktoś dołączył, o, dołączy. O kurwa, bot, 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 bot. No nie, ten bot się na mnie uwziął, nie? O dobra, on tutaj nie przejdzie bodajże chyba. Dobra, jest okej, jest okej. Tutaj coś, tu...
Wiem gdzie z tym, chodź, chodź za mną, chodź za mną.
No dobra. Tak, lecimy, lecimy.
O ile kojarzę, to było gdzie, o kurwa.
O chuj. No to chuj. Trzeba spieprzać.
Okej, chodź.
Trzeba spieprzać, trzeba spieprzać.
Chodź. Ej, czekaj, czekaj, bo to jest czerwony klucz. A tam na dole jest właśnie wejście z czerwonym kluczem.
Uwaga, uwaga. Dobra, on się skupił na ciebie teraz. O, no i teraz na mnie. <clears throat> No i zajebiście teraz na mnie. Okej.
Ja tu idę do czerwonego.
<clears throat> Dobra, ja bym chciał znaleźć, kurwa.
A, to jest pomarańczowy.
O, dobra, ja mogę odblokować tutaj te miejsce. To już będzie...
O, właśnie o tym mówiłem. O, tu jest czerwony. Mam młotek.
Czy coś jeszcze tym kluczem będzie trzeba było zrobić? To ja nie mam pojęcia.
Ja odblokowuję te deski.
Tutaj jest... Ej, tu jest ten. Dobra, mam. Dobra, mam. Co tu jest w tym miejscu? O, tu są naboje i tu jest fioletowy klucz. O chuj.
Tak, fioletowy klucz to jest do sejfu, żeby pistolet mieć. Ten fioletowy klucz gdzieś odłożyłeś już?
Nie wiem. Chyba go miałem przez chwilę, ale go nie użyłem. Ej, do czego jest bateria?
O, dobra. Dobra, widzę fioletowy klucz. Bateria to ona musi być gdzieś do jakiegoś, kurwa... No chuj wie. Dobra. No nie, no kurwa, Piggy, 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 odwal się, odwal się, odwal się, odwal się, Piggy, odwal się. Odwal się, odwal się. Piggy, odwal się, odwal się. No nie, będzie mnie gonić, będzie mnie kurwa gonić, jak na złość. Kurwa, no nie zamknę. O kurwa, o kurwa, help, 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 help. Dobra, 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 ży, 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 Piggy, Piggy, idź się skup na kimś innym. Ja tu kurwa odcinek muszę nagrać. Kurwa, Piggy, Piggy, kurwa. On będzie cały czas nas mnie gonić. Ja nie wiem.
Ej, a widziałeś gdzieś cyjanowy klucz? Bo tam są
Nie, właśnie.
dwa zamki cyjanowe. A ja widzę chyba.
A ja nie widziałem już.
Nie, a nie, a tu młotek potrzebuję, a ja młotka gdzieś zostawiłem młotek.
Ej, Piggy, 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 uciekać, uciekać, uciekać. O, czekaj, czekaj, czekaj. Kurwa, ja nie mogę zeskoczyć stąd. No nie, no znowu ta Piggy na mnie się skupiła, kurwa.
Mam deskę, ale ja potrzebuję młotek, gdzieś go zostawiłem, nie wiem gdzie.
Nie no, kurwa, zesram się.
A, widzę.
Zesram się z tą Piggy, no nie. O, znowu we dwóch byliśmy w kilku graczy, znowu we dwóch jesteśmy. Ja pierdolę, ja nie wiem.
Dobra, mam młotek, mam młotek.
Ja pierdolę, ja chcę przejść przez te schody, kurwa. Ja chcę przez te schody przejść.
Aha.
Dobra, czekaj, czekaj, ja wezmę pistolet. Tylko ja chcę tam dojść do tego pistoletu, tylko ciągle mnie Piggy goniła. Czyli gdzie było te przejście do tego pistoletu? Tu jest pomarańczowy klucz.
Aha, tu nic nie ma, to na co to było?
Tu jest do żółtego klucza. O, chwila, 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 chwila. Gdzie tu było przejście do tego pistoleta? O, tutaj chyba było. Tak, to tutaj było. Tu jest przejście tego pistoleta, okej. Dobra. No kurwa. Weź to i weź nabój. Dobra, mogę iść tą Piggy zestrzelić, to na 20 sekund będzie nie ten. Tylko ja nie mam pojęcia, gdzie ona teraz jest. Ja ją cały czas gdzieś słyszę.
Tam będzie, chodź za mną. Tu jest.
Dobra. Dobra, no 20 sekund jest nieaktywna. Pff, dobra, okej, okej.
Rachuba czasu.
Tak, tutaj będzie potrzebny żółty klucz. Ej, coś czerwonym. A, czerwony to zapewne tu było otwarte.
No, no, no.
A, żółty klucz, żółty klucz, żółty klucz.
Ani razu nie widziałem żadnego klucza. O, ktoś tu jest.
Żółty klucz i też ta bateria. Teraz nie mam pojęcia, gdzie ta bateria, kurwa, a czas...
Ja mam baterię.
Ale nie wiem, gdzie ona jest właśnie. Gdzie ją trzeba dać.
Ej, to jest fioletowy klucz.
Ale ten fioletowy już użyłem, bo to jest na ten.
Użyłeś fioletowy. Aha.
No nie, no znowu ta piggy tu jest, gdzie ja, Boże święty. Co to jest za klucz? A to jest on, to nie, to nie ten. Tu jest młotek. Młotek chyba był już użyty wszędzie, nie?
Tak.
O, pa, no gdzieś tu musi być ten kurwa klucz. Tu coś... Tu deska!
Ej, ja wiem, gdzie jest deska.
I tam jest cyjanowy klucz.
Dobra, idę po deskę.
Cyjanowy.
Deska była... Nie tu, czekaj. Kurwa, tu była, na tym regale.
O, to weź tą deskę i tam się pójdzie po ten cyjanowy kluczyk. O, dobra. Jest deska. Kurwa, słyszę tą piggy. No ja sobie wziąłem...
Ona tu idzie, Patryk, ona tu idzie. O, dobra, poszła.
Dobra, okej. Dobra, weź ten cyjanowy klucz.
Dobra, mam.
I teraz idź tam potwierdzaj. Ja z tym pistoletem na razie chodzę, mam znowu naładowany, także... <clears throat> Także teraz jakby mi tu przyszła, to znowu mnie zatrzymam 20 sekund. Dobra, tu. Dobra, cyjanowy klucz tutaj. I czy tu coś jest w tym miejscu? Tu jest kolejna bateria. Ta bateria tutaj trzeba dać. Tu ta bateria. Tu jedna kolejna bateria musi być.
Aha, dobra, to ona będzie gdzieś tam na tym dole, przy tym moście.
<clears throat> Tu przy tym moście, okej. I tam chyba powinno być już chyba do białego, ale tu jest jeszcze pomarańczowy nieaktywny, kurwa. Tu... O chuj. Teraz kurwa nie wiem.
Ta babka chyba wzięła tą baterię. Bo ja chyba zostawiłem na tym regale. Nie wiem, już nie pamiętam.
No to jak wzięła, to niech kurwa idzie tam dać, bo kurwa... O dobra, ma tą baterię. Trzymaj ją. 2 minuty. Kurwa, szybko, szybko, bo by się przy dwa chaptery przeszło. Dawaj, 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 babka, dawaj, dawaj, idź, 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 go, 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 go. Tak, o ktoś mnie zaprosił do znajomych, ale to mnie nie interesuje. Dobra, no wstaw. O, dobra, aha, tu ona wzięła ten, albo ty wziąłeś, już nie wiem.
Nie wziąłem nic.
O, tu coś, aha, tu, ej, tu jest pomarańczowy klucz. I piggy widzę.
Żółty.
Żółty to tam gdzieś na górze był, ona chyba ma ten, kurwa, ej, my nie zdążymy. My, kurwa, nie zdążymy.
Żółty na górze? Nie ma tu nic żółtego.
No tam na górze przy tym, gdzie było te główne drzwi.
Piggy.
Ja nie pamiętam, gdzie były główne drzwi, gościu.
Tam O, siema. Aha, tu chyba nic nie ma takiego. No nie, Piggy.
Ja chyba wiem, gdzie będzie żółty. Ja chyba wiem, gdzie będzie żółty.
O, szlag, nie, odblokowałem, ale... Tu, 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 o właśnie, tu, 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 tak, tak, tu, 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 tu powinien.
Nie, to... Ale... No nie, no to jest...
Ta, i ta kliknij.
No nie działa.
O, działa, widzisz?
O, o.
O, jest biały, ja mam biały. Dobra, udało się, udało się. I teraz co, teraz co mam zrobić? O, dobra, dobra.
A.
Zajebiście, udało się przejść następną Piggy, następny chapter. Zajebiście, ile odcineczek trwa? Odcineczek trwa, kurwa, 19 minut, to niby by szło jeszcze trzeci chapter zrobić.
Dobra, dawaj.
Dobra, to pomiń. To dawaj ten trzeci chapter. Jest nas trzech, kurwa, żeby na bota głosowali. A nie, czterech.
No. Jakiś Elwa, Fles, I R E 3, 1, 6.
Tak, tak, tak. I galeria.
3.
Okej. Dobra, na galeria. Jest 12 tych chapterów. 12. Dobra. Galeria jest selektowana, okej. I bot, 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 bot. No i powinno... Nie, no nie na gracza, kurwa. Bo ja chcę...
Dobra, jak mamy przewołtowane.
No, no to tak.
Easy.
Bo ja wolę na bocie grać, bo bym chciał przejść te chaptery. Tu, tu, tu. Dobra, galeria. Co tutaj? Skończyło nam się paliwo. Jesteśmy całkowicie otoczeni. Zajebiście, jesteśmy otoczeni ogólnie. Wygląda na to, że musimy przejść przez galerię. Dobra, przez galerię.
Ja w ogóle nie rozumiem lore Piggy, jakby wytyfy.
No, to takie... O, jest czerwony. Dobra, mam czerwone.
No, chciałem sobie zabrać.
<laughs> Tylko teraz, gdzie tu O, tu jest fioletowy, to tutaj znowu będzie do pistoletu. Gdzie tu jest czerwony? A tu jest pomarańczowy. O, tu jest znowu będzie potrzebny ten. Klucz, ten taki, no.
Francuski.
O, właśnie, zabrakło mi słowa. Piggy się obudził, kurwa, ale gdzie tu jest ten czerwony? Tu jest pozamykane. Tam jest zielony.
Piggy tu idzie, Piggy tu idzie.
No właśnie widzę. O, tu jest czerwony.
I tam... <gasps> Zabiło cię, widziałem. Zabiło cię.
Kurwa mać. Dobra, to ja cię będę obserwował przynajmniej.
Dobra, kurwa, ta Piggy niech się odwali ode mnie, bo ja chcę tam przejść. Odwal się ode mnie, Piggy, idź se tam złap innych, bo ja tu chcę przejść tego klucza niebieskiego. Dobra, mam. Tego cyjankowego. No nie, no nie, no nie. O, widziałem pomarańczowy, widziałem pomarańczowy.
Ej, kliknij F, kliknij F.
O, sprinta mam.
Teraz się skapuj.
Ej, ta, <laughs> teraz się skapłem. Ej, dobra, gdzie był cyjankowy? Gdzie był cyjankowy? Gdzie był cyjankowy? Cyjankowy, cyjankowy, where are you? Gdzie jest kurwa cyjankowy?
Jak ja znajdę, to ci powiem.
Tutaj nie, tutaj nie. Tu też nie, tu też nie, tu też nie. Na górze może gdzieś tutaj cyjankowy. Ale nie, on chyba był... O, chyba widzę. Chyba. No nie, no ta Piggy się No nie. No nie, jestem w dupie. Jestem... O kurwa, dobra, przeżyłem, przeżyłem. Jezus, Piggy, odwal się ode mnie, odwal się, idź się tam na tego, idź na tamtego. Tylko nie wiem, czy ona coś stamtąd nie wzięła tak czasem, ona bo jak nic coś wzięła. Zielony klucz, o, tu jest klucz francuski, dobra. Okej.
Zielony klucz to wiem, gdzie jest i tu jest deska też.
To czekaj, klucz, pierwszy klucz francuski, kurwa, ta Piggy, o, widzę zielony. No nie, no kurka wodna.
F, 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 F.
Szlak! Kurwa mać. Ho, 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 ho. To nie wiem, co cięcie robimy, czy co?
No właśnie nie wiem, no.
<clears throat> To jak to robimy?
Kurde, nie chcę się czekać 7 minut.
No dobra, no to się skończy odcineczek najwyżej. No przeszło się dwa chaptery tutaj, no na chwilę obecną się przeszło dwa chaptery.
Trzeci będzie coming soon.
Tak, gdzie trzeci chapter za niedługo będzie. Także widzimy się, widzowie, w następnym odcinku z Piggy. Tak, będzie Piggy następny odcineczek, tak, widzowie. Będziemy przechodzić wszystkie chaptery po kolei. Więc no, tak, także żegnam was i widzimy się w następnym odcinku. Nara! Może się No, nara, nara!
Nara.